Oglądałeś 4FUN Budzi Ludzi. Wiadomiksy w 4FUN TV.
Przenosimy się do Wrocławia, gdzie podczas motoryzacyjnej imprezy Altrace na Tarczyńskiej Arenie pewna para pomyliła stadion z pokojem hotelowym. Ponoć gol padł. Monitoring wszystko nagrał, para została zidentyfikowana, a stadion, no, miejmy nadzieję, zdezynfekowany.
Wiadomiksy w piątek o 11, w sobotę o 16 i w niedzielę o 10 w 4FUN TV.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, pralki, airfryery, rowery górskie w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
Beckers, malowanie nabiera koloru.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Aplikacja mBanku nie rozmnoży wolnych miejsc na parkingu, ale opłaci, przedłuży lub skróci czas parkowania. Bez czekania. mBank. Technologia do usług.
W tym jest gaz, w tym bar jest gaz, jest gaz.
Orzeźwiająco nowy smak w nowych butelkach.
Twój dom jest pełen życia, nawet gdy ciebie nie ma. Na szczęście podłoga Arbiton zniesie wiele. Dobra podłoga. Mocna podłoga. Panele winylowe Arbiton.
Let's celebrate.
Pijesz mój Miller Milkshake?
Że co?
Smakuje? Miller Milkshake. Wstrząśnij i spróbuj.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, coś na obiad i coś na kolację. Przekąski, baterie, pieluszki, a i za pół godziny będzie mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Wszystko znajduję, prosto kupuję.
Bo jak wszystko w jednym miejscu i w niskiej cenie, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Wakacyjny relaks? A masz jak zapłacić?
Mam. mBank.
Płać pierścieniem płatniczym Mastercard stylowo i wygodnie. Otwórz promocyjne konto w mBanku z pierścieniem płatniczym.
Jak chcesz coś zjeść, to jedz wszystko, na co masz ochotę. Na triverna.pl czekają na Ciebie setki hoteli z doskonałym jedzeniem w wyjątkowych, obniżonych cenach. Nic tylko jechać. Triverna.pl. Urlop na każde żądanie.
Santander Letnie Brzmienia. 20% zniżki na bilety i karnety przez aplikację mobilną Santander Bank Polska. Zagrają Hej, Mrozu, Koma, Zalewski, Edyta Bartosiewicz, Kaśka Sochacka, Babie Lato i wielu innych artystów. Najlepsze przed Tobą. Santander Letnie Brzmienia.
Wyrusz w podróż z bankiem PKO SA, tym z żubrem.
Do Biedronki idę, a Biedronka idzie ze mną. Była ze mną tu i tu i tu też. A gdzie będzie z tobą w te wakacje?
Weź udział w konkursie Torba pełna wakacyjnych historii. Wrzuć na swój Instagram swoje wakacyjne zdjęcie lub film z torbą Biedronki, opisz jego historię i dodaj hashtag wakacyjna torba Biedronki. Do wygrania co tydzień karty podarunkowe o wartości 3000 zł lub inne supernagrody. I tak przez 10 tygodni. Szczegóły i regulamin na biedronka.pl.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych Multilac 60+ i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Najlepsze letnie połączenia? Jabłko i mięta. Ja i moja ekipa. Wiśnia i jabłko. Styl i luz. Muzyka i słońce. Ja i ty. Lato i Tymbark. To się łączy. Spróbuj nowego połączenia. Jabłko i jagoda.
Promocja na panele trwa. Panele, już dzisiaj wybierz je. Winylowe, Czy laminowane? 200 dostajesz, jak 1000 wydajesz. Do Leroy, póki promocja trwa.
Mówią, piękno jest ulotne, czas płynie coraz szybciej. A ja mówię, Salvitis Kolagen. Złota formuła piękna.
Każda porcja Salvitis Kolagen zawiera aż 12 000 mg kolagenu, dwa składniki mineralne i 11 witamin, pomagających zachować zdrową skórę, włosy i paznokcie.
Polecam. Izabela Skorupko.
Spróbuj także innych produktów marki Salvitis.
Śnieżka to pewny wybór. Bo remont się udał. Więc to oczywiste, że polecacie ją wszystkim. Śnieżka, podaj dalej.
Ciała baba mak. Nie wiedziała jak. Chcesz coś kupić w sieci? Dajesz mamie znak. Wiem, bo gram w miasto ING Roblox.
Ponad milion dzieci uczy się cyberbezpieczeństwa w grze edukacyjnej od ING.
Sponsorem programu jest promotor leku Lioton 1000 na żylaki i obrzęki nóg.
Sponsorem programu jest producent suplementów diety Maxiluten. Maxiluten na wsparcie prawidłowego widzenia.
For Fun budzi ludzi.
Pewni swego mają wiele powodów do uśmiechu. Zyskują nawet 800 zł za aktywne korzystanie z Alior Konta. Nie płacą za wypłaty z bankomatów za granicą, a za wakacyjne przyjemności płacą szybko i wygodnie obrączką płatniczą. Dlatego w każdą podróż wyruszają z radością.
Załóż Alior Konto, zyskaj nawet 800 zł oraz nowoczesną obrączkę płatniczą. Alior Bank.
Remember how the stars stole the night.
Nawet 1100 km zasięgu i 1100 km wspomnień. Gama Renault Full Hybrid E-Tech bez konieczności ładowania.
Say, do you remember?
Nowe Renault Austral Full Hybrid E-Tech. Już od 1949 zł netto miesięcznie w najmie bez wpłaty własnej.
Aplikacja mBanku nie rozmnoży wolnych miejsc na parkingu, ale opłaci, przedłuży lub skróci czas parkowania. Bez czekania. mBank. Technologia do usług.
W tym jest gaz, w tym barku jest gaz, jest gaz. W tym barku jest gaz. Orzeźwiająco nowy smak w nowych butelkach.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś słodki napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę.
Spróbuj Żywiec Zdrój Mocny Gaz. Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Odkryj w sobie moc apetytu na więcej i zyskaj nawet 600 zł zwrotu za podróżnicze wydatki. Odkryj supermoce w podróży. Załóż konto Przekorzystne online i ciesz się swobodą z obrączką płatniczą za 0 zł. Wyrusz w podróż z bankiem PKO SA, tym z żubrem. Jak potrzebujesz wakacji, to zrób sobie wakacje. Jak potrzebujesz spokoju, to wywieź na drzwiach nie przeszkadzać. Jak potrzebujesz relaksu, to się zrelaksuj. Jak chcesz coś zjeść, to jedz wszystko, na co masz ochotę. Bo żeby odpocząć, wystarczy chcieć. Na triverna.pl czekają na Ciebie gotowe oferty wypoczynku na każdą okazję. Setki najlepszych hoteli w wyjątkowych, obniżonych cenach. Nic tylko jechać. Triverna.pl. Urlop na każde żądanie.
Pijesz mój Miller Milkshake?
Że co?
Smakuje? Miller Milkshake. Wstrząśnij i spróbuj.
Znasz ten kosmicznie dobry smak?
To lody Marletto Cookie Dough z odlotowymi ciasteczkami i kropelkami czekolady. Marletto. Zbyt dobre, ale prawdziwe.
She call me Mr. Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic. She tickle up me back, she says I'm Mr. Boom, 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 Fantastic. Say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom, Boom, Boom.
Fiat Grande Panda z automatyczną skrzynią biegów już od 79 900 zł.
Smooth.
Gdy impreza tuż, tuż, to znaczy, że...
Czas na Hebe.
I darmową dostawę przez paczkomat InPost od 15 zł. Teraz w Hebe kosmetyki do makijażu aż do 50% taniej. Hebe.
Jakie duże zakupy.
A bo teraz ten tydzień XXL i takie wielkie okazje, że jakoś tak dużo nakupiłam.
Może pani pomóc?
Spokojnie, jestem z Nusiem.
Bo teraz w Lidlu tydzień XXL. Frankfurterki z szynki Pikok XXL już za 12,99. Wielopaki XXL lodów Bongelati na patyku od 17,99 za opakowanie. I proszek, żel lub kapsułki do prania Persil XXL tylko 49,99.
Relaks w łazience? No u nas nie bardzo. Rano korek, a według mamy szafka woła o pomstę do nieba. Może czas na zmiany? Większe lustro, więcej miejsca. Prysznic, w którym tata przestanie fałszować. Leroy Merlin zaprojektują i nawet zamontują całą łazienkę. I każdy, nawet kot, będzie zadowolony. Leroy Merlin z miłości do domu.
Zaczęłam od salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi i do szkoły po drugiej stronie drogi. Beckers, malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Gdy szukasz równowagi i dobrych rozwiązań, sięgnij po szybką i pożywną przekąskę, która doda Ci energii na dłużej. Dołatuj się z Łaciate Protein Plus. Pełne białka, bez dodatku cukrów.
Santander Letnie Brzmienia. 20% zniżki na bilety i karnety przez aplikację mobilną Santander Bank Polska. Zagrają Hej, Mrozu, Koma, Zalewski, Edyta Bartosiewicz, Kaśka Sochacka, Babie Lato i wielu innych artystów. Najlepsze przed Tobą. Santander Letnie Brzmienia.
Najlepsze letnie połączenia? Jabłko i mięta. Ja i moja ekipa. Wiśnia i jabłko. Styl i luz. Muzyka i słońce. Ja i ty. Lato i Tymbark. To się łączy. Spróbuj nowego połączenia. Jabłko i jagoda.
For Fun budzi ludzi.